Dzień dobry. Dzisiaj powracam do Was z całkiem dużą nowością. Otóż od pewnego czasu pojawiła nam się ciekawa narracja w świecie DeFi. Jak wiemy, już trochę czasu minęło, odkąd trochę takich ekscytujących rzeczy pojawiło się w krypto i to jest według mnie jedna z tych rzeczy. Jakiś czas temu, niedawno mieliśmy DeFi dwa zero, mieliśmy DeFi Summer i to były narracje, które prowadziły nas na różne protokoły. DeFi dwa zero to było protokół Own Liquidity, czyli posiadanie swojej własnej płynności. Tutaj była narracja związana z Olympus D A O, potem z jego forkami i tak dalej. Skończyło się to różnie, no ale wiemy, jak to jest w świecie krypto. Nie wszystko przetrwa wieki. Było DeFi Summer, czyli pierwsze takie wypuszczenie tych wszystkich projektów DeFi, gdzie wrzucali token, który miał być incentive, nagrodami właśnie za dostarczanie płynności, za to, żeby używano tych protokołów i to były właśnie tego typu rzeczy związane ze światem DeFi. Teraz od jakiegoś czasu pojawia nam się narracja RealYield. I co to w ogóle oznacza? O co tam chodzi? Możecie już trochę ugryźć tego poprzez to, co, co mówiłem w ostatnich filmikach. Poruszyłem temat G M X-a, poruszyłem temat S N X-a i to są właśnie protokoły, które wpisują się w tę narrację. <clears throat> W tej narracji chodzi o to, że stakerzy, hodlerzy, użytkownicy tych protokołów, którzy wiedzą, wierzą w ten protokół, którzy trzymają te tokeny, otrzymują część zysków w postaci takich prawdziwych yieldów, realnych, czyli to nie jest tylko kwestia jakiegoś fugazji wydrukowanego z powietrza, ale dostaniemy część zysków z tego protokołu właśnie w różnego rodzaju tokenach, a najlepiej, jeśli to są tokeny, które są niezwiązane z protokołem, czy nie są takie inflacyjne, czyli na przykład w G M X-ie dostajemy nagrody w AVAX-ie albo w E T H, w G N S, o którym niedługo nagram filmik. Tutaj dostajemy nagrody, na przykład będziemy dostawać nagrody w D A I, gdyż w ciągu dwóch tygodniach rusza staking. Poza tym mamy też takie tokeny jak Umami. One też nam wypłacają realny zysk i też pod postacią innego tokenu. Często to są właśnie stablecoiny, co bardzo fajnie nam rokuje i bardzo fajnie nam podpowiada. A w ogóle czemu do takiej narracji dochodzi? No bo tutaj pojawiają się problemy z tokenomią, o których wspominałem też we wcześniejszych filmikach. Te tokeny są po pierwsze nic nie warte, nikomu niepotrzebne, są bardzo inflacyjne, nie mają użyteczności i to wszystko psuje postrzeganie nie tylko tokena, ale całego prokoto-, protokołu, protokołu, przepraszam, protokołu.
Tak, o to właśnie chodziło. A tutaj mamy tokeny, które pozwalają nam być częścią tego biznesu, które pozwalają nam zdobyć część zysków wypłacanych fajnym quality tokenem, który nie jest taki inflacyjny i gdzie nie ucieka nam potem tego wartość w czasie. Tutaj mamy taki thread Milesa, on jest z CryptoBantera ekipy. Fajne thready dosyć pisze, trochę za dużo ich spamuje, aż mi się czasem nie chce czytać, ale jednak tutaj ujął trochę mniej więcej, o co chodzi w tym RealYield, w tym, w tej narracji w DeFi. Oczywiście on nie jest jednym, który o tym pisze, a gdy zaraz zobaczymy sobie, te tokeny naprawdę urosły dużo, czy to Umami, czy to G N X, czy to G M X, te tokeny poszły bardzo mocno w górę, pokazują, że to jest właśnie dobra, dobra jakość. Teraz po tym, jak D X D Y ogłosił, że będą banować wszystkich związanych z Tornado Cash, no to też to jest kolejny gdzieś catalyst, który może pociągnąć wartość tokenów w górę. No ale możemy sobie zobaczyć, że to RealYield operuje na tym, że więcej przychodów, no to większy yield jest płacony do użytkowników. No i tak to w ten sposób działa. <clears throat> Poprzednio tutaj mamy wyjaśnienia, jak to działały w poprzednich jakby narracjach, tokenach. No teraz też skupia się na tych, które dają nam wartość. Jednym z nich jest D Y D X. Oczywiście oni jeszcze tak nie dzielą się tymi protokołami, jednak też idziemy o krok dalej w tej narracji. Patrzymy, które protokoły mogą zacząć się dzielić tymi swoimi zyskami i zrobić się jeszcze lepszym, fajniejszym coinem, który będzie naprawdę dobrym do hodlowania. I tutaj właśnie mniej więcej jest pokazany G M X, G N S, o którym pisałem już na Twitterze. Filmik będzie na dniach, także nie martwcie się, wyjaśnię Wam, o co chodzi. Tam trochę też jest skomplikowanych rzeczy, ale ogólnie to jest platforma, na której możemy sobie tam dźwignię puszczać i robić D J zakłady. Więc tutaj są, są te tokeny, mamy S N X, czyli tutaj też jak wrzucamy na staking, no to dostajemy S U S D, czyli syntetyczny U S D. Potem możemy sobie go tam używać na kilka różnych sposobów, ale dostajemy wartość tego protokołu realnie dla nas. Tutaj akurat nie ma co się wszystkimi feesami jakby liczyć, czy patrzeć na nie, no bo tak jak tłumaczyłem w filmiku o przygodach, nie wszystkie trafiają do protokołu. Czasem idą do stakerów, dostarczycieli L P i tak dalej. Mamy Umami, też będę pokrywał ten temat w przyszłości, gdzie mamy Vault. Wrzucamy sobie w ten Vault kasę, no i możemy uzyskać U S D C. O, ten Vault używa bardzo dużo G M X, czyli tu G L P, G M X tokeny, one wypłacają nam realne, fajne tokeny i w nich dostajemy sobie kasę po prostu potem. Do tego powoli dołączają też inne tokeny jak R D N T, Butterfly, Lux i tak dalej. Także czasem aż za daleko wychodzą z tą narracją i puszczają jakieś C C V X, C R V, ale ja osobiście bym raczej zatrzymał się na tym, że ta narracja daje nam możliwość posiadania tokena, który wypłaca nam realne odsetki w fajnym coinie, a nie w inflacyjnie. Nie powoduje to kolejnego przyrostu inflacji i po prostu zduszenia tych możliwości wzrostu tokena razem ze wzrostem protokołu i jego wartości. Także tak by było mniej więcej po, w skrócie, o co chodzi w tej narracji. Chciałem Wam przedstawić to w oddzielnym filmiku, gdyż teraz będę skupiał się na tokenach, które są z tym związane. Oczywiście już wcześniej był ten G M X, o którym mówiłem. Wtedy jeszcze nie było aż tak mocno tej narracji słychać, gdzieś tam dopiero się pojawiała. Więc wyjaśnione jest, o co w tym wszystkim chodzi i teraz będziemy mogli ruszać z kolejnymi analizami. Pamiętajcie wbić na Twittera, bo tam też dużo mówię na ten temat. Dzięki bardzo za uwagę i pozdrawiam.